Czy kobiety mają swoje specyficzne problemy z alkoholem? Nadużywanie napojów wyskokowych, alkoholizm, dość stereotypowo uważa się za męskie przypadłości. Historycznie bardzo długo uważano wręcz, że kobiety nie mogą być alkoholiczkami, ewentualnie, że dotyczy to jedynie największych degeneratek. To nawet ciekawe, jak dość często kulturowo na to patrzymy. Mężczyzna nadużywający alkoholu, no ma chłop problem, poza tym nic zaskakującego. Kobieta z problemem alkoholowym? Dno. Nawet ruch A A początkowo dostępny był tylko dla mężczyzn. Dopiero po dwóch latach jego istnienia w tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku pozwolono na mityngi uczęszczać pierwszej kobiecie. Nadal jednak przez wiele lat obecność kobiet pośród anonimowych była rzadkością. Tymczasem wedle badań obecnie kobiety spożywają więcej alkoholu niż kiedykolwiek. Od początku dwudziestego pierwszego wieku wskaźnik uzależnienia od alkoholu u kobiet wzrósł prawie o sto procent. W Polsce według Państwowej Agencji Rozwiązywania Problemów Alkoholowych kobiet uzależnionych od alkoholu może być nawet półtora miliona. Dlaczego tak się dzieje? Dlaczego postanowiłem dzisiaj przyjrzeć się akurat problemom alkoholowym kobiet i jak ich droga do poradzenia sobie z tym problemem różni się od typowej drogi mężczyzn? Jeżeli chcecie dowiedzieć się więcej, zostańcie ze mną. A po więcej inspiracji, przemyśleń, informacji o tym, czym zajmuję się poza publikowaniem materiałów tutaj na kanale, zapraszam Was też serdecznie na mój Instagram, Człowiek Absurdalny. Dlaczego postanowiłem wziąć dzisiaj na warsztat temat problemów alkoholowych akurat u kobiet? Bo trafiłem na niezwykle ciekawą książkę. Na zdrowie! Jak trzeźwiałam w kulturze picia. Holly Whitaker. Autorka opisuje w niej swoją drogę przez problem alkoholowy, od tego, jak on się u niej rozwijał, jak odkryła w końcu, że ma ten problem z alkoholem i jak sobie w końcu stopniowo z nim poradziła. Zwraca też uwagę i mocno analizuje, dlaczego te najpopularniejsze metody, na przykład metodologia anonimowych alkoholików, jej zdaniem nie działały dla niej i dlaczego może być coś w tym, że generalnie nie są one najlepsze dla kobiet, choć też nie tylko, bo dla szerszego grona ludzi. Książka generalnie jest skierowana do kobiet, ale przyznam, że czytając ją miałem sporo przemyśleń zgodnych z przemyśleniami autorki, nawet kilka podobnych doświadczeń w swoim życiu, o których opowiem później w tym materiale. Więc myślę, że nie można powiedzieć, że jest to książka tylko i wyłącznie dla kobiet. Jeżeli temat jest dla Was ważny, jeżeli chcecie poznać przemyślenia i tą ścieżkę autorki, która myślę, że może być też, zawiera w sobie bardzo wiele takich praktycznych wskazówek, jak poradzić sobie między innymi z problemem alkoholowym, ale też ten mechanizm uzależnień jest generalnie bardzo podobny, ta cała ucieczka od przeróżnych problemów w naszym życiu. Ja serdecznie polecam. To była naprawdę ciekawa, dająca mi do myślenia lektura. Link do niej znajdziecie w opisie tego odcinka. Rozdział pierwszy. Czym jest kultura picia?
Autorka w swojej książce stawia przede wszystkim tezę, że wszyscy, niezależnie od płci, żyjemy w niejako kulturze picia, która jest pełna różnych absurdów i samo nasze podejście do alkoholu jest obecnie złożone z bardzo wielu sprzeczności w naszym myśleniu. Czytamy etykiety i skład produktu. Unikamy glutenu, nabiału, przetworzonej żywności i rafinowanych cukrów. Kupujemy towary organiczne. Używamy naturalnych filtrów przeciwsłonecznych oraz kosmetyków. Martwimy się o fluor w wodzie, smog w powietrzu, którym oddychamy. Uwodorniony olej w pożywieniu. Rozważamy, czy bezpiecznie jest pić z plastikowych butelek. Uprawiamy jogę, biegamy, jeździmy na treningowych rowerkach, korzystamy ze sprzętu Fitbit, stosujemy dietę sokową, paleo i keto, nawadniamy się, oczyszczamy. Jesteśmy super czujni na wszystko, co wkładamy do naszego ciała, wszystko, co robimy z naszym ciałem i jesteśmy z tego dumni. A pijemy jakieś cholerne paliwo rakietowe. Dlaczego paliwo rakietowe? Myślę, że nie muszę przypominać, że każdy alkohol spożywczy składa się z alkoholu etylowego, czyli popularnego etanolu, który oprócz tego, że jest dość silną substancją psychoaktywną, jest też szeroko wykorzystywany w przemyśle, na przykład do produkowania środków do dezynfekcji, farb malarskich, rozpuszczalników i właśnie na przykład paliwa rakietowego. No dobrze, ale chyba nikt się nie łudzi, że alkohol jest zdrowy. Wiemy w zasadzie, że w odpowiedniej dawce jest on trucizną, no ale właśnie kwestia tej odpowiedniej dawki. Mocno wierzymy, że spożywamy go tylko taką ilość, która nie jest dla nas zagrożeniem, która nie powoduje żadnych szkód, a jeśli nawet jest w jakimś stopniu szkodliwa, to szkody te mamy pod kontrolą. Ale czy tak jest na pewno? Bardzo wiele badań wykazuje, że absolutnie nie doszacowujemy ilości alkoholu, jaką wypijamy w rzeczywistości, a pijemy go w zasadzie przy każdej okazji, kiedy można coś świętować, kiedy nadchodzi weekend i trzeba się zresetować po ciężkim tygodniu pracy albo nauki, podczas spotkań ze znajomymi, spotkań biznesowych coraz częściej. W zasadzie to podejrzani wydają się ci ludzie, którzy nie spożywają alkoholu w ogóle. Picie zostało oswojone do tego stopnia i tak bezdyskusyjnie, że w gruncie rzeczy nakreśliliśmy linię pośrodku i podzieliliśmy ludzi na dwie grupy. Na normalnie pijących i na alkoholików. Autorka stawia nawet dość odważną tezę, która, muszę przyznać, bardzo mi się podoba, mianowicie, że każdy, kto spożywa alkohol w jakichkolwiek ilościach, mierzy się niejako z problemem alkoholowym, bo to trochę tak, jakby co jakiś czas udawać się do strefy pewnego zagrożenia i tutaj trochę igrać z ogniem. I oczywiście bardzo wielu ludzi sobie z tym zagrożeniem poradzi w lepszym lub gorszym stopniu, ale będzie miało to w miarę pod kontrolą. Niemniej jednak spora grupa ludzi gdzieś w pewnym momencie może przegrać z tym alkoholem na tyle, że wpadnie w sieć nałogu, uzależnienia od tego alkoholu. W tej grupie będzie też, będzie i jest bardzo wiele kobiet. Jak wygląda, co jest takiego specyficznego w tym akurat problemie alkoholowym u kobiet, zdaniem autorki? Rozdział drugi. Dlaczego kobiety piją?
Żeby pokazać najważniejszą różnicę, która zdaniem autorki występuje pomiędzy tym, jak i dlaczego piją mężczyźni i kobiety, zacznę trochę nietypowo, bo od fundamentu programu anonimowych alkoholików, mianowicie od dwunastu kroków A A. Te słynne dwanaście kroków brzmi następująco. Krok pierwszy. Przyznaliśmy, że jesteśmy bezsilni wobec alkoholu, że nasze życie stało się niekierowalne. Krok drugi. Uwierzyliśmy, że siła większa od nas samych może przywrócić nam zdrowy rozsądek. Krok trzeci. Podjęliśmy decyzję, aby powierzyć naszą wolę i nasze życie opiece Boga, tak jak go rozumieliśmy. Krok czwarty. Zrobiliśmy wnikliwą i odważną osobistą inwenturę moralną. Krok piąty. Wyznaliśmy Bogu, sobie i drugiemu człowiekowi istotę naszych błędów. Krok szósty. Staliśmy się całkowicie gotowi, żeby Bóg usunął wszystkie te wady charakteru. Krok siódmy. Zwróciliśmy się do Niego w pokorze, aby usunął nasze braki. Krok ósmy. Zrobiliśmy listę osób, które skrzywdziliśmy i staliśmy się gotowi zadośćuczynić im wszystkim. Krok dziewiąty. Zadośćuczyniliśmy osobiście wszystkim, wobec których było to możliwe, z wyjątkiem tych przypadków, gdy zraniłoby to ich lub innych. Krok dziesiąty. Prowadziliśmy nadal osobistą inwenturę z miejsca, przyznając się do popełnianych błędów. Krok jedenasty. Staraliśmy się przez modlitwę i medytację poprawiać nasz świadomy kontakt z Bogiem, tak jak go rozumieliśmy, prosząc jedynie o poznanie Jego woli wobec nas oraz o siłę do jej spełniania. I krok dwunasty. Przebudzeni duchowo w rezultacie tych kroków, staraliśmy się nieść posłanie innym alkoholikom i stosować te zasady we wszystkich naszych poczynaniach. Autorka po uświadomieniu sobie swojego problemu alkoholowego zrobiła to, co w zasadzie doradzali jej wszyscy. Wybrała jedyną słuszną, jak się wydawało, drogę. Zaczęła chodzić na mityngi anonimowych alkoholików. Kiedy jednak zapoznawała się między innymi z tym programem dwunastu kroków, miała takie w sobie głębokie poczucie sprzeciwu i tego, że to nie jest program dla niej, wręcz, że ten program, chociaż na początku nie wiedziała do końca dlaczego, że ten program bardziej będzie utrwalał jej problemy, zamiast pomóc jej je rozwiązywać. Jakie były jej spostrzeżenia, kiedy już doszła, dlaczego tak czuła? Ci, którzy je napisali, cieszyli się niepodważalnym autorytetem i niekontrolowaną władzą, a ich ego, a raczej sposób radzenia sobie z rzeczywistością, rozwinął się dzięki takim doświadczeniom. Ich ego zostało tak uformowane, by wierzyło, że jest ponad prawem, ponad zarzutami i jest mądrzejsze niż jakikolwiek zestaw zasad. Dla takiego ego dwanaście kroków i Wielka Księga mają sens, żeby adresaci pamiętali, że nie są bogami, nie zapominali o właściwej mierze, żeby ich powstrzymywać od kwestionowania zasad, żeby nabrali pokory, przyznali się do słabości, zauważyli swoje wady, okazali wrażliwość i przyznali się do błędów wobec innych, a w końcu zamknęli się i słuchali w pokorze. Tymczasem, jak w końcu zauważyła autorka, tak ona, jak i bardzo wiele kobiet, jest właśnie od dziecka wychowywanych niejako w myśl tych zasad, żeby nie myśleć o sobie, nie skupiać się na sobie, myśleć przede wszystkim o innych, wyrzekać się siebie, być pokornym i słuchającym tego, co przede wszystkim inni mają Do powiedzenia. I dlatego, jak twierdzi autorka, takim kluczowym momentem w jej drodze ku zdrowieniu było odkrycie, czego ona tak naprawdę potrzebuje i, co było jeszcze trudniejsze, uwierzenie w to, że to jest jej droga do wyleczenia się. Za każdym razem, gdy mówiono mi, że jestem taka czy owaka, obrzydliwa, gruba, głupia, głośna i zła, zamykałam się w sobie. Tego się nie da zaakceptować, tamtego też nie. Nic się nie da zaakceptować ani polubić, więc musisz się zmienić. Obeszłam dom, w którym była Holly i zamknęłam wszystkie drzwi do miejsc, w których było ze mną coś nie w porządku. Wkrótce zrobiło się tak wiele zamkniętych drzwi, tak wiele miejsc, do których nie mogłam się udać lub pokazać ich innym, że nie miałam gdzie mieszkać. Więc się wyprowadziłam. Poszłam gdzie indziej. Dom, którym byłam, nie nadawał się już do mieszkania. Pozostała po nim dziura, w której zmieściłoby się wszystko, co było ze mną nie tak. Była to dziura z pomalowanymi paznokciami, wyprostowanymi włosami w markowych dżinsach. Była to dziura, którą bez przerwy zapychałam żarciem, alkoholem, narkotykami, papierosami, pracą, zakupami oraz facetami. W chwili, gdy upadłam na kolana, nie mogłam już na siebie patrzeć. I wiecie, co zrobiłam z tą załamaną dziewczyną? Tą, która próbowała zniszczyć każdą swoją wadę, praktycznie odkąd tylko pamiętała. Tą, która rozmawiała już z Bogiem, w którego nie wierzyła, żeby po prostu z tym wszystkim skończył. Tą, która nie miała pojęcia, kim jest w życiu, które według niej wyglądało nieźle. Tą, która nie wiedziała, co zrobić z mężczyznami, którzy ją wykorzystywali, przyjaciółmi, których nie lubiła i karierą, która ją wykańczała. Tą, która nie mogła na siebie patrzeć. Pokochałam ją. Przyznam, tak jak wspominałem, że mam pewne dość podobne doświadczenie do autorki, bo byłem też w takim momencie swojego życia, kiedy dość mocno się pogubiłem i otarłem się nawet o pewien nałóg, to nie był akurat alkoholizm. I też trafiłem na anonimowych, po prostu nie alkoholików, ale program, jakby zasady były identyczne, jakby ten ruch przenosi się na wiele innych też aspektów uzależnień, z którymi się pracuje według tego modelu. I też po kilku tych spotkaniach miałem takie bardzo silne poczucie, że coś mi nie gra, coś mi zgrzyta w tym programie, że to nie idzie w dobrym kierunku, tak jak czuję, że powinno iść. I taki głos, który przede wszystkim w sobie czułem, takie przemyślenie, to to, że ja potrzebuję mocniej uwierzyć w siebie, podczas gdy zaczynam dosłownie bać się własnego cienia, że za każdym po prostu progiem czai się mój kompletny upadek. I przyznam, że od tamtego czasu też wiele się ucząc, wiele nad tym rozmyślając, wiele czytając, ta książka też jest bardzo ciekawą cegiełką do tych moich właśnie przemyśleń. Mam takie podejście, że absolutnie program anonimowych, te dwanaście kroków, one mogą pomagać bardzo wielu ludziom, ale to nie jest absolutnie model dla każdego. On może bardzo mocno wynikać z tego, jaka jest natura naszych problemów, co było tą pierwotną przyczyną, że popadliśmy lub uciekamy w jakiegoś rodzaju uzależnienia. I dlatego nie chcę tego właśnie absolutnie dzielić na, na płeć, że to jest coś jest tylko dla kobiet lub coś jest tylko dla mężczyzn. Myślę, że to jest absolutnie ponadpłciowe i tutaj akurat trochę się z autorką nie zgadzam, choć rozumiem, dlaczego ona uważa, że przede wszystkim jej słowa ona chce kierować do kobiet, że kobiety ją głównie tutaj zrozumieją. Podobne mamy też, mam wrażenie, doświadczenia i wnioski co do tego, jak droga do zdrowia, taka alternatywna, może i być może powinna wyglądać. Rozdział trzeci. Osłabiać czy wzmacniać ego? Jak kojarzy Wam się termin ego? Często mówimy na przykład, że ale ktoś ma ego. Jest tutaj pewne zabarwienie pejoratywne, prawda? Tymczasem Freud, który rozpopularyzował termin ego, przede wszystkim stworzył konstrukcję takiego pośrednika pomiędzy naszym id, naszymi takimi wewnętrznymi, dość pierwotnymi pragnieniami, a naszym superego, czyli różnymi regułami narzucanymi nam przez między innymi społeczeństwo, przez wychowanie naszych rodziców. I teraz zadaniem ego, tym trochę między młotem a kowadłem, jest się odnaleźć i jakoś pogodzić te czasem sprzeczne pragnienia i wymagania. Ego inaczej oznacza przede wszystkim ja. I teraz, co ciekawe, wiele nurtów filozoficznych, filozoficzno-religijnych i też wyrosły poniekąd z nich program dwunastu kroków, program anonimowych alkoholików. On opiera się na takiej trochę walce z tym ego, które gdzieś się pogubiło, gdzieś nadmiernie ta koncentracja na sobie u danego człowieka mogła stać się rozbuchana, przesadzona i należy utemperować gdzieś to ego. I bardzo możliwe, że wielu ludzi rzeczywiście przez to cierpi, przez to popada w nałogi. Ale jak zauważa autorka, co jest przypadkiem wielu kobiet, moim zdaniem nie tylko kobiet, również, również wielu mężczyzn, to jest sytuacja, w której problemem nie jest wcale przerośnięcie tego ego, ale bardzo mocne jego zaniedbanie. Jak autorka postanowiła więc zacząć pracować nad swoim ego, nad pokochaniem tej swojej, jak to wcześniej określiła, wewnętrznej Holly? Mówiłam jej, że niczego jej nie brak, że jest kochana i wszystko z nią w porządku. Powiedziałam, że nie jest szurnięta. Przekazałam jej, że trochę się pogubiłyśmy, że po drodze zamknęliśmy wiele drzwi i teraz nigdy już nie będzie szła sama, gdy obejdziemy dom i odzyskamy wszystkie odrzucone cechy charakteru, zwłaszcza te brzydkie, powiedziałam jej. Nie mówiłam, że jest zła, że zawsze stawia się na pierwszym miejscu. Nie powiedziałam jej, że jest samolubna. Nie ostrzegałam, że jej własna wola zawiedzie ją na manowce. Nie powiedziałam, żeby nie ufała sobie, że się myliła lub łudziła. Nie mówiłam jej o tym, bo gdybym to zrobiła, zrobiłabym to samo, co robiłam przez ostatnie trzydzieści lat. Powiedziałam, żeby za wszelką cenę ocaliła swoje życie. Włożyła maskę tlenową i to najpierw sobie. A kiedy inni wmawiali jej, że się myliła, że nie może sobie ufać, że jest samolubna i wszystkich zawodzi, powiedziałam jej pieprzyć ich. Ten konkretnie fragment wysłałem wczoraj do koleżanki, która absolutnie nie ma problemu z alkoholem, ani z żadnym innym, jak się wydaje, nałogiem. Wręcz jest takim wzorem dbania o siebie, ćwiczeń, rozwoju osobistego, w który bardzo mocno się angażuje, ale jak sama w toku naszych rozmów przyznała, ma gdzieś poczucie, że trochę ucieka przed samą sobą i bardzo wzruszył ją ten fragment, bardzo się z nim utożsamiła, choć teoretycznie dotyka zupełnie, zupełnie czegoś innego niż, niż jej przypadek. I ja też mocno utożsamiam się z tym fragmentem i ze ścieżką, jaką przeszedłem przez te długie lata życia, radzenia sobie z różnymi problemami, z tym koniec końców, nie wiem, nałogiem, który może miałem, może nie miałem. Uważam, że to jest tak naprawdę drugorzędna kwestia, ale udało mi się z tym poradzić, udało mi się poukładać bardzo różne rzeczy w życiu, ale właśnie nie wcale przez drogę gdzieś tam deptania swojego ego i uczenia się ciągłej pokory, ale takiego prawdziwego zadbania o siebie i uwierzenia w siebie. To oczywiście brzmi bardzo banalnie, uwierz w siebie, poczuj swoją własną wartość, ale to jest coś, co się buduje, buduje latami, łatwo jest to stracić, trzeba cały czas o to dbać, trzeba to cały czas bardzo mocno pielęgnować. I myślę, a w zasadzie nie myślę, tylko wiem, że to jest bardzo ciężka sztuka, ale niezbędna dla nas wszystkich, żeby ją opanować i im lepsi w niej będziemy, tym zdecydowanie mniej będzie przeróżnych nałogów, przeróżnych prób, czy to w alkohol, czy w cokolwiek innego, uciekania od siebie, od swojego życia, od różnych problemów, z którymi możemy się spotykać. I myślę, że może być coś w tym, tak jak stwierdza autorka, że kobiety mają szczególnie z tym problem, ale naprawdę aż tak bym tego nie dzielił. Wydaje mi się, że to może dotyka, dotyczyć bardzo, bardzo wielu ludzi, zupełnie niezależnie też od ich płci. A na koniec myśl, którą autorka w zasadzie otwiera swoją książkę, ale z którą też mocno się identyfikuję, myśląc o przeróżnych trudnościach, które mnie spotkały w życiu. Ludzie często są zszokowani, kiedy mówię, że nałóg był najlepszą rzeczą, która mi się zdarzyła. Ale naprawdę tak było. Oczywiście nie życzę nikomu nałogu, takiego poczucia, że się traci kontrolę nad swoim życiem, ale absolutnie chciałbym, żeby każdy, każdy z Was, jeżeli przechodzicie przez jakiegoś rodzaju trudności, żeby mogły być one okazją do tego, żeby odkryć, jak ważne jest to naprawdę skupienie się na sobie i takie prawdziwe, mądre zadbanie o siebie, znalezienie tej energii, wykorzystanie tego czasami, tej, tej lampki, nazwijmy to, ostrzegawczej. Tym bym chciał zamknąć dzisiejszy odcinek. Ja bardzo, tak jak jest dedykowana kobietom, ale myślę, że nie tylko kobietom, serdecznie polecam książkę Holly Whitaker. Link do niej, tak jak mówiłem, znajdziecie w opisie tego odcinka. Jestem też bardzo ciekaw Waszych przemyśleń po tym materiale. Aż tak dziwnie się czuję, jak z jednej strony osobisty był ten materiał u mnie, choć omawiałem w zasadzie książkę kogoś przecież dla mnie zupełnie obcego, ale zachęcam do podzielenia się też, to, to zawsze bardzo uważam takie cenne op- czy opinie, świadectwa, historie się pojawiają, Wasze spojrzenia, pytania. Myślę, że one dużo wartości też wnoszą do tego, co, co się dzieje tutaj generalnie na kanale, więc serdecznie, serdecznie zapraszam.
Zapraszam też już, kończąc swoje ględzenie, na, na Instagram, po jeszcze więcej różnych treści, bycia bliżej, w bliższym kontakcie ze mną jako stwór- twórcą, tym, czym się zajmuję. Zostawcie subskrypcję, jeśli chcecie tutaj się pojawiać częściej, po więcej jeszcze takich treści, przemyśleń, historii i do zobaczenia.